Siema, w kolejnym filmie. Ten film jest kontynuacją dnia z poprzedniego filmu, więc jeżeli nie widzieliście poprzedniego, zachęcam do nadrobienia, a w tym dalsza część dnia. Także zapraszam do oglądania.
I te wyglądają tak. Czyli no, jakieś puste przestrzenie się trafiają, ale nieźle. Coś tam plonu dadzą. A ile? To się zobaczy. Najgorsze jest to, że nie mam ścieżki w ziemniakach i muszę kukurydzą jechać. Się zastanawiam, czy się połamie, czy nie. Ale chyba lepiej będzie zrobić ścieżkę w kukurydzy niż w ziemniakach. Bo ziemniaków to chyba więcej zniszczy niż tej kukurydzy. Mnie się tak wydaje. A kukurydza może jeszcze się nie połamie. Może się ślizgnie pod spodem. Zobaczymy. Kurde, nie pamiętam, czy tutaj jechałem? Tu będzie ta ścieżka, czy nie? Względem belki to mi pasuje tutaj. <laughs> Zobaczymy, czy ona się połamie, czy nie. Czy można pryskać taką kukurydzę jeszcze? <laughs> Fajnie się pokłada przed ciągnikiem. O, miniaturkę by zrobić. <laughs> Nie, kuźwa, ciekawość mnie zżera. Co to się dzieje za tym? A, niektóre się łamią. No, łamią się. Już się zrobiły za twarde. No ale co, życie. Kilka pójdzie. Żeby ziemniaczki mogły rosnąć. A i tak jest nieźle, nie? Fajnie to wygląda. Ale w sumie wiecie, co jest najlepsze? Tyle do tego rzędu.
I tutaj jakimś cudem też się mieści. Więc... A, tył się trochę nie mieści. No, tył najeżdża. Kurde. Za szerokie są kapcie z tyłu. Tutaj z tej strony najeżdża, a z drugiej? Kurde, żebym o tego tuza nie wyłożył. Daję. No, tutaj 5 centymetrów. Czyli tak na styk. Właściwie no, o 5 centymetrów za mały rozstaw, żeby było na styk. Trzeba było ciągnik brać jeszcze na wyższych kołach. <laughs> To w tej fazie kukurydzę bym mógł pryskać jeszcze odżywkami. <laughs> No w sumie jakby do międzyrzędzi wziął wyższe, to prawie dałoby radę taką pryskać, nie? Ech, bo tutaj przejeżdżam. To by plonowała 20 ton mokrego <laughs> ziarna. Jakby się jeszcze z dwa razy wjechało z jakimiś odżywkami. Wodę toleruję pod warunkiem, że jest gazowana. Teraz mama kupiła niegazowaną i wam powiem, cisowianka gazowana jest bardzo dobra, przynajmniej mi smakuje, ale nie gaz. Ble. <laughs> Jadę po zgrabiarkę teraz. Zgrabiarkę mam, a czego wam jeszcze nie powiedziałem, dzwoniłem, żeby kombajn przesunąć ze środy na czwartek, bo w środę mi dziewczyna przypomniała, że mamy tę dentystkę. Także tak, pytam się kombajnisty, czy mu pasuje, a on mówi, ojej, ojej, jak dobrze. Mówi, wszyscy chcą teraz na już mucić, a ty przesuwasz dzień później. <laughs> Aha, czyli pasuje. No pasuje, pasuje. No także no. W czwartek mucimy. A nie ma co się śpieszyć, aczkolwiek jak mówi, że muci pszenicę, to ma 12 z lekkim haczykiem wilgotności. Także sucha już jest. No ale w prognozie nie ma deszczu na najbliższe 1,5 tygodnia. Także nawet jeżeli tydzień wytrzyma do kolejnej soboty, to już chyba większość będzie wymucone. I tak zmokło. Potężnie i tak zmokło. Także już dużo gorszych parametrów ta pszenica chyba nie będzie miała. Jak już to delikatny deszcz przyjdzie i tyle. Już chyba takich ulew nie będzie jak do tej pory. Już sianem pachnie ta trawa.
Prasę zamówiłem na 13, 14, coś takiego. Kuzyn ma przyjechać, bo jest chętny. Mówi, że ma podczepioną, to przyjedzie, jak chce. Mówię, jak jesteś chętny, to zapraszam. Do południa to zgrabię? No, może mi się uda. Długi kawałek, to można będzie trochę pogonić na tych prostych. Trochę gazu dodać. Nie wiem, ile z taką maszyną można jechać. 8, jak na razie mamy. Jeszcze przepustów nie ma. Przyspieszymy do 9. Trochę niżej można ją dać. Kurde. 9 na godzinę. Nowy wymiar zgrabiania. Długi kawałek. Dobra maszyna. Tu się szybko grabi. Tutaj trochę od granicy starej trawy zostało, bo pokosówka nie dokosiła, a ja dokosiłem. Także ten jeden bal będzie taki trochę średniawy. Też przy samej granicy staram się nie jechać, żeby tych śmieci za dużo nie pograbić. Ostatni przejazd. 11:50. Idealnie przed obiadem się wyrobię. Tu ten środkowy może ciutkę grubszy będzie, bo go składam z trzech przejazdów, czterech. No, z niepełnych czterech. Aczkolwiek tutaj środkiem to trochę słabsza trawa była. Trzeba by pH wyregulować na tym kawałku, wtedy by wszystko lepiej rosło. Bo mnie się wydaje, że tu jest strasznie niskie. No i dobra, 2 hektary pograbione w 5 wałków? Nie, no 5 wałków. Zobaczymy, ile bali z tego będzie. 10? Może?
Trzeba będzie gdzieś je tutaj upchnąć, żeby się zmieściły. A już trochę poszło. Parę sztuk. To jest dobre. Tutaj jest New Holland z headerem, a z przeciwka jedzie Bizon też z headerem. <laughs> Dwa kombajny na siebie natrafiły. I obydwa z headerami. Żeby było śmieszniej. No ciekawe, czy one się miną. Ach, dobrze, że nie za szerokie headery mają. Na styk. Idzie tu też na styk. I przejechał. O, jeszcze mnie kombajn puszcza. Jak miło. A tutaj ta klapka jak chodzi, chyba ciężko chodzi. Mi się wydaje. Do tego momentu się otwiera. Potrzebuję ją otworzyć całą najlepiej. Muszę popatrzeć, gdzie przyłożyć młotem, żeby to dobrze, dobrze działało. To mi się wydaje, że się... Nie, nie klinuje się tam. No co, ona się może klinować? Że nie chce? No, to już z 2-3 razy spawałem, bo się klinuje dziadostwo. Dobra, śrubokręcik, młot. I gdzieś tu trochę porozginać. Tutaj może ją trzymać, no. Tutaj trzeba ze śrubokrętem wjechać. Trochę tą blaszkę rozgiąć, może będzie. Zaraz zobaczymy. No i bajka, tu ją trzymało. Elegancko. Można piankować. <laughs> Tylko najpierw jeszcze zamieść ją trzeba. No i przyczepa jest czysta. Teraz idę po piankę. <laughs> I ją uszczelniam. A kuzyna jeszcze z prasą nie ma. Miał być o drugiej. Jest już 15 po. Jeszcze nie przyjechał. Jedzie klasik.
O, w miarę lekkie. Jeszcze może bardziej dobić. No już. Przeschło bardzo. Ładnie gada. 3 z jednego wałka mogą być. Razy 5 wałków. Chyba więcej niż dyszka będzie. Ten ma być lepiej dobite. O, ładne są. A nie są za ciężkie. Szybko przeschła ta trawa. Się w dziurę nie wpierdzieli.
O, trzy będą z jednego wałeczka na spokojnie. To trochę owijania też będzie. 16 bali wyszło. Jadę zbierać. Ale piecze to słońce. Nie jest za ciepło, ale jak się stoi na słoneczku, to grzeje. Bardzo mocno grzeje. Tutaj jak na razie złożę te, co są blisko, a później przyczepę podczepiam. Kurde, jeden gospodarz nie wie, czy zdąży mi owinąć. No jak zdąży, to późnym wieczorem. Zadzwonimy do drugiego, zapytamy się. Może by miał czas. Za chwilę i na chwilę. Bo ja za 20 minut pozbieram. 20 do 30. Będę przygotowany do owijania. Kurde, jeszcze owijarka by się przydała. A, dużo rzeczy by się przydało. Powoli, powoli. Coś się zawsze kupi. W tym roku i tak dużo, bo silos, agregat uprawowo-siewny i nawigacja. No to chust duża inwestycja w te trzy rzeczy. Pewnie jakby jeszcze tą drobnicę doliczył, to by pod 300 wyszło. To znaczy sama brona wirowa z nawigacją i programem to już prawie 300, ale brutto, nie? 200 coś to wychodzi netto. 230? Coś takiego. Stwierdzam, że mogłem tą trawę jednak w czwartek skosić, bo ciutkę za mocno przeschła. Mogłaby być bardziej wilgotna.
Dobra, teraz przyczepa i na koniec. A i czapla jakaś przyleciała. Taka dziwna. Miałem jeszcze dwa na przyczepę załadować, ale już je sobie przewiozę na turze. Daleko nie mam. A jak ładowałem tego jednego, to się zdenerwowałem, bo mi z wideł nie chciał zejść i musiałem go zrzucić na ziemię i jeszcze raz nabić. Dziadowski bal. Także bez sensu takie ładowanie. Zdecydowanie chyba szybciej przywiozę ten kawałek turem, niż je załaduję i rozładuję na górę. No i wszystko naszykowane do owijania. Teraz tylko czekać na gospodarza z owijarką. Idę przyczepę teraz uszczelnić tą pianką, bo jeszcze tego nie zrobiłem. No i jest pięknie. Słyszę jakąś renówkę, która jedzie, więc chyba gospodarz jedzie z owijarką. Już podglądam, podglądam, podglądam. Tak. Wydaje mnie się, że trochę za suche te bale są. Są sporo za suche. Owinięta, a tu przyczepa jeszcze czeka. Jeszcze się nie doczekała. Ciekawe, jak będzie ze szczelnością. Kuźwa, jak prawdziwy oporowiec. <laughs> Pierwszy raz w karierze. A tutaj? A, jeszcze tu jest prześwit. Jeszcze trzeba przed nią burtę opierdzielić. I będzie ok. No i pięknie. Bale zwiezione, owinięte. Trochę za suche. Jaka nauka na przyszłość? Nie słuchać się mamy, która mówi nie zgrabiaj, będzie za mokre. No a tak to w czwartek bym zgrabił od rana i dzisiaj by było dużo lepsze. Na tych wałkach by aż tak nie przeschło. No dobra. Jest zaraz pół do, przyczepa opiankowana, chyba wszystko porobione. Jeszcze tutaj śliwek sobie trochę urwę i uciekam. Myję się i uciekam. I tyle by było na dzisiaj.
Właśnie sobie uświadomiłem, że zakończenia nie nagrałem do tego filmu. Długa jest kolejka na termy. Znajomy dzwonił, że 50 metrów ludu. Ja, już się wszystko przemieliło. Ale tam kamperów, aut. Dużo ludzi przyjeżdża na weekend, czy tam na wakacje do Uniejowa. Dobra, standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!